Witam, 12 marzec, sobota. Wyszłem sobie na taką polaneczkę, o, proszę bardzo. Już tu jednego zrzuta podniosłem, ale dojrzałem, że jednak leży. Widziałem cztery byczki, które jeszcze nosiły, ale dzisiaj mi się poszczęściło. Poszczęściło mi się, bo już dość dawno nic nie znalazłem. A jedna tyka jest. Jest tyczka. Patrzcie. Leży sobie tu pięknie. Leży sobie tutaj pięknie. No w końcu. Tyle czasu. Nic. Co tu my mamy? Co my tutaj mamy? Dziesiątaczek. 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 O. Kurde, zawsze na tej łące parę podnosiłem. Albo dwie, a w tym roku jednego dwunastaczka trafiłem. No i dzisiaj drugiego. A kilo 10 więcej nie będzie miał. No ale jest. Jest. Widać, że byczki tutaj latały. Wszędzie nakakane. Zobaczymy, oblecimy teren. Może się poszczęści. Na razie dzięki za uwagę.